Kurwa, mam tu jakieś super szybkie działko.
I hear Bullymong! Sick a minion! Protect me, Squire!
Dawać.
Kurde. Dajcie mi coś ustrzelić.
No, <laughs> jak się
Dobra.
skampiłeś gdzieś daleko, to co?
Go! If we don't get my eye back, we'll never get to Sanctuary!
Skampiłeś? Latam ci koło pleców?
Pamiętaj, żeby rozwalać te kamienie, bo tam często są jakieś pyszności poukrywane.
Wiem.
Ah! Uh, again? Jack's tearing Pandora apart to find the vault. They say Jack's drilling operations are causing those earthquakes.
Co on tam mówi? Ja się skupiam na bieganiu zamiast na słuchaniu.
That, or your mom just got out of bed. Zing!
<laughs> Zing!
You'll need that funny little robot's help to reach Sanctuary, the last bastion of the resistance against Jack, and the only place you'll be truly
Dowcipnij się.
To jest dobre.
safe. Get to Sanctuary.
Skoczyłem z kilku metrów i nic.
Idę, nadciągam z pomocą.
Wow.
Uważaj, tu idzie ten już... O! Oczywiście, kogo atakuje? Najsilniejszego w grupie.
Tak.
Ah.
To ja mam snajperkę.
Now get me out of here before more bullymongs arrive.
Biorę wszystkich na hita.
Zobacz, jaka piękna zorza polarna.
You still there? I don't hear bullymongs anymore. Kinda just waiting on you to get me out of here.
Jest taka zbyt zielona.
But please, take your time. Can't help but notice you're not getting me out of here.
Carlos zamula gdzieś tam.
Maybe you're thinking, oh, Claptrap's such a strong and noble paragon of justice and skill, he can
No tak, trzeba go wyciągnąć przecież.
No ale robot...
get out himself.
Aha, właśnie.
Which most of the time you would be totally right about.
<laughs> Zapomniałem o nim. Wyciągasz go?
But as it stands right now, I can use some help.
Nie.
Dobra, ja go <laughs> wyciągnę, bo...
And if you don't, I'm gonna... Many thanks, friend of friends.
Wyłaź, gnoju.
Onward!
Jest coś dziwne.
Hey, kiddo, Jack here, president of Hyperion.
No, nie, znaczy...
Strzykawki kosztują trzy do- dolary, a nie można ich wziąć.
Let me, let me explain how things work. Vault Hunters show up, Vault Hunter looks
Co kosztuje?
Te strzykawki z życiem.
for the new vault, Vault Hunter gets killed.
Nie, bo one służą, one to są takie, które tylko jak podbierasz je, to ci dodają życia.
By me. See, seeing the problem here? You're still alive.
No ale one mają cenę.
So if you could just do me a favor and lock yourself, that'd be great.
Co jest trochę...
Thanks, Pumpkin.
No dobra, otworzył, także dawać dalej. Carlos idzie?
Oh, my eye just switched back on! I see a tough-looking minion and an incredibly handsome robot, which means that whoever has my eye is very close.
Dobra, biorę snajperkę.
No.
Jeszcze kilka głów.
Musimy zlać tego grubasa. Nie, naprawdę, gra jest zajebiście zrealizowana. Oczywiście grubas będzie mnie atakował jak zwykle. E, ale to ty z tą snajperą się odsuń od niego. Gówno mu robi ten mój nóż.
Gdzie on się kurwa podział? Giń, szmato, giń. No, spieprzył. Carlos nie kamp.
God! They're coming out of the wall sphincters!
Tak.
Jeden dostał. Oczywiście. Gdzie on się podział? Dobra, ja się zajmę. Gruby dostał chyba już. Nie, jeszcze. Fuck yeah.
If you would, retrieve my eye for me. Oh, and I apologize for saying wall sphincters.
Dobra, ja bym chciał coś pozbierać.
I say that a lot when I'm frightened.
To zbieraj, tu powinno być dużo jakichś rzeczy, chociaż... A, znalazłem pieniążki.
Got my eye?
A, i znalazłem oko tego placka.
Now we just gotta find someone to put it back into me.
Jakieś pistolety.
Much as I'm sure you'd like to jam your fist into my skull, optic surgery is best left to professionals.
Może mi się uda założyć ten, jego, ten któryś pistolet, bo ten jeden był całkiem dobry. E, jak się tu wybierało broń?
My pal Hammerlock and Liarsburg can fix me up.
Select, compare, drop,
Allons-y.
inspect.
Liarsburg's on the other side of this Hyperion.
Dobra.
What say we cut through it, chum?
O, mam ten swój e, wybuchowy rewolwerek.
This door's Hyperion Tech. Child's play.
Child's play.
And open!
Musimy wyczytać, co to za panienka, która nam pomaga.
Wanna do this? Sure about that?
Co to za jakiś duel challenge?
Well, it was nice knowing you. I hear getting eaten alive by
Wygrałem czy przegrałem?
Nie wiem.
bullymongs isn't such a bad way to go.
Ej, bo odbiera mi to energię, placku, więc...
Let me get that for you.
No mi też.
Execute face shift.
Opanuj się. No weź, kurwa, bo człowieku zawe... No jaki kurwa głupek.
You're welcome. Perks of being an artificial intelligence.
No dwadzieścia pięć procent energii, dzięki ci uprzejmie.
I'm networked into almost everything on this planet.
Zaraz dostaniesz kiksa, kurwa, i będziesz miał.
It's a long way to Sanctuary. Please take whatever you need for the journey ahead.
<laughs> Dawać, o, jest apteczka. Kto zbiera dolary? Oczywiście ja zbieram dolary. Ile masz dolarów?
Jest
Whenever you're ready, buddy.
sto dziesięć.
Nie, to samo. Tu jest shotgun, jakbyś chciał. Ale ten shotgun podobno się, więc...
Let me know when you're ready to go meet with Sir Hammerlock, Minion.
Ja go nie biorę nawet.
Ja go wziąłem, ja go sprzedam.
Let's go this way!
Ups. W sumie...
Nie pomyślałeś o...
Mam tu coś ciekawego? Nie, a mam snajperkę też do wyboru.
Masz snajperkę?
No, ale jeszcze nie mogę żadnego... Na razie odblokować żadnego skilla. Robot, odpalaj. Na co czekasz? No i pierwsza misja za nami. Wyciskaliście wszystko? <laughs> Zobacz, jaki, patrz, on niby taki duży, a patrz, ty kurdupel.
This way to Southern Shelf, Minion. Let's go!
Or not. We'll go in your face.
To.
I'm obviously the brains of this operation, of course, but you're...
E, dobra, Krzysiek, e, kliknij, że jesteś gotowy. No i to by było na tyle. Pierwsza misja.
You coming?
Może tutaj zrobimy cięcie. Dobra, jesteśmy e, znowu na Borderlandzie dwójce, druga misja.
Keep your wits about you, minion. This glacier's run by a bandit named Captain Flint. The jerk kept me as his torture plaything for a few months. We played games like Dodge the Blowtorch and Don't Get Dunked into the Pool of Acid.
O, zamknij ryj, robocie.
I was really good at the first one.
Wiesz, kogo przypomina mi ten robot?
Kogo?
Attention, people of Pandora.
Moją ukochaną dziewczynę, która też się nie zamyka zupełnie jak on.
Handsome Jack here, offering a million bucks to whoever brings me the head of the Vault Hunter who just arrived in Liar's Berg.
Wiesz?
O, kurwa.
Oh, and I'm still offering a reward for Roland, the mass murdering leader of the Crimson Raiders.
Przydałaby się tu jakaś pomoc.
Good hunting, bandits!
Carlos dostał baty. Ja, ten pistolet jest naprawdę zarąbisty.
A million bucks?
Tam na dole jest ten, e, jakiś główienko ze skarbem.
Boys, this is Captain Flint. I want you to find that Vault Hunter and bring him to me now!
Idę zobaczyć, co tam jest.
Come on, minion.
Chyba nic ciekawego tu nie było.
Amunicja tylko?
Wiesz co, nie wiem. Ale nic nie ma, ja tu już zebrałem wszystko, co było. Trzeba iść do góry. Trzeba iść tam, gdzie Carlos warczy, walczy. Carlos, nie panikuj. Co jest? Otwieraj, cieciu.
Ale zobaczcie, ja już jestem w środku.
Hey, Hammerlock!
No tak. Chyba trochę przyspieszasz fabułę.
Spectacular! First Captain Flint's bandits attack, then Claptrap shows up.
Przyspieszę.
I must have been horrifyingly cruel to puppies in a previous life to deserve this kind of treatment.
Critical. Otworzył to ten robot głupi?
I say, Vault Hunter, could you kill Flint's men for me?
<laughs> Nie!
Jeszcze nie otworzył. O! <laughs> Dobry refleks, robot.
Got a proposition for you, Vault Hunter. You give up, we'll just shoot you in the head.
Jakiś pistolet tu wypadł z jakiegoś placka.
It'll be quick, clean, and a hell of a lot less painful than what Handsome
A stanie się
Są, są...
Jack will do.
coś, jak używasz V do ataku? Bo z tego co pamiętam... O!
Damn it!
Wiesz co? Chyba to jest trochę jest za łatwe. Oni tak dosyć szybko giną, jak się gra we trzy osoby albo w więcej.
Hey, Hammerlock! Since my minion just saved your town, you want to do your best Claptrap a favor and repair my eye?
Wiesz, to jak w tym filmiku. W thrillerze.
A działa już amunicja?
Yes, I suppose I am in your debt now, aren't I?
A, jeszcze nie działa.
Come to my shack and I shall restore Claptrap's sight.
Chyba musimy najpierw... E,
First, I shall shut off the electrical fence for you.
wiesz, że jak dotkniesz tego prądu, to... Znaczy prądu tego gówna, to cię zmuci.
Please stay back, Vault Hunter. Let Claptrap go first.
I knew Hammerlock would come around eventually.
No wiem, wiem.
Me and him are like two peas in a pod.
Wii! Naprawdę, niech ten robot w końcu zginie, bo...
Two bullets in a bag. Two cannibal.
Dobra.
Ble, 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 ble. Co, głupi robocie?
Apologies, but when Claptrap speaks, I feel my brain cells committing suicide one by one.
Mógłbyś mi pomóc?
E, no, <laughs> jak wybiegasz.
I shall be out directly.
Za bardzo wybiegłeś w przyszłość. Wróć się tutaj.
A pleasure to meet you, Vault Hunter. I am Sir Hammerlock.
Vault Hunter. Sir Hammerlock. Gentleman.
Fajną
Ale
At your
marę.
jest, ale jest piękny.
service.
Dobra, wróć się tu. Czy oni już będą cię atakować?
Już mnie atakują.
Ło, ło. Ło, on był chyba poza zasięgiem mojego gnata. Ło. Zginąłem. Co jest?
Now, if you could hand me the robot's eye, please.
Tak, ja też.
A, jestem. Zaraz cię reanimuję. Gdzie jesteś?
Dzięki. No weź!
Co, nie reanimowało cię?
Nie? Strzelałeś w połowie.
No teraz ja zginąłem.
Dobra, jest level up.
Dobra, to teraz powrót, bo tutaj... Krzysiek, kurwy nędzy. Z powrotem, bo dostaniesz kulkę.
Co ty? Ja już sobie wyzbieram wszystko skarby.
Dobra, to ty sobie zbieraj skarby, a ja idę załatwić e, sprawę z plackiem, dziadkiem, żeby naprawił naszego robota.
Zada-
Naprawiaj robot. Naprawiaj. Gdzie to było? Czekaj, to tu były te skrzynki z amunicją, nie?
No, tak mi się wydaje.
Ale jeszcze nie działają. Albo, czekaj, nie, może one były tam dalej.
Nie, to tutaj.
No, ale, aha, to musi chyba najpierw naprawić tego robota spieprzonego.
Ha ha! I am alive!
I am alive. Zamknij ryja.
Minion!
Ja, ten robot jest naprawdę nieznośny, człowieku.
Got my eyesight back! And you're far uglier than I remembered.
Nie wiem, ja po prostu tam kasę zbieram i go staram ignorować to.
Time to join up with the Crimson Raiders and Sanctuary. This place is full of nothing but murderers and bags.
<laughs> Nie słyszę, co mówisz, bo robot cię zagłusza.
Like that
<laughs>
Ta!
Hammerlock dude.
No, poważnie.
I'm Sir
Tylko słyszałem twoje ble, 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 ble. Wszystko robot, robot zagłuszał.
No bez jaj.
sto, sto pięćdziesiąt sześć dolarów. Co tu można kupić? Sporo tych jakichś pistoletów. Ale...
Ale pistolety są.
Ale wszystkie są słabsze od tego, który aktualnie używam.
Charming fellow, isn't he?
Czekaj, ja sprawdzę, co ja tutaj mam.
Spouts drivel about bringing peace to the frontier, then shoots unarmed men, women, and children like it's going out of style.
Wiesz co? Bo tak zauważyłem, że ja się tu w ogóle nie skupiam nad fabułą, więc...
Ah, I'm spouting exposition again, aren't I? Apologies!
A, on włącza zasilanie. I teraz powinny działać tutaj.
There you are.
No, działają. A...
Come on, work, person!
Tam kałaszka zmieniłem.
Fecal matter. The bounty board's broken.
Shotgun.
The Resistance must have disconnected it before they left the sanctuary. I planned to post some gods.
Granaty, dobra, ja uzupełniłem granaty.
Oh, well, just speak to me instead.
Coś tu można sprzedać? Można, ale na razie nic nie sprzedaję.